Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj profesor Przemysław Czarnek, poseł Prawa i Sprawiedliwości, były minister edukacji. Dzień dobry, panie profesorze, witam.
Dzień dobry, kłaniam się Państwu.
Panie profesorze, nauczyciele dostali podwyżki około trzydzieści procent z wyrównaniem od pierwszego stycznia. Pogratuluje pan nowej minister edukacji?
No, gratuluję sobie przede wszystkim, bo myśmy wypracowali sześćdziesiąt procent tych podwyżek, dwanaście miliardów sto trzydzieści milionów. Oni dołożyli jedenaście miliardów i pół, więc no, większa część tych podwyżek jest wypracowana przez nas. Gratuluję nauczycielom przede wszystkim.
Mhm, ale no, większa część, sześćdziesiąt procent, to jednak y, trochę jeszcze do, do podwyżek w takiej wysokości brakuje. Ten wkład też, czy decyzja nowego rządu też tutaj jest y, znacząca. To był dobry ruch, panie ministrze?
Oczywiście, że bardzo dobry ruch jest zawsze wówczas, kiedy podnosimy wynagrodzenie nauczycielom, tak jak to robiliśmy przez osiem lat naszych rządów, kiedy najmniej zarabiający podnieśliśmy o sto procent. Więc każde podwyżki dla nauczycieli są bardzo ważne i dobrze zostały zrobione. Gorzej, że jeśli chodzi o nauczycieli akademickich, to zostali oni oszukani przez rząd. Wczoraj o tym szeroko pisała prasa. Mianowicie zamiast trzydziestu procent podwyżek jest około jedenaście procent i to jeszcze nie dla wszystkich, bo podwyżki były do wynagrodzeń z dwudziestego drugiego roku. No przypomnę, że my się podwyższali jeszcze, jeszcze w dwudziestym trzecim, więc no tak to wygląda. Ale każde podwyżki są bardzo ważne i gratuluję wszystkim, którzy je otrzymują.
Panie profesorze, politycy Prawa i Sprawiedliwości krytykują w ostatnim czasie tak zwaną dyrektywę budynkową. No, chodzi o e, unijne przepisy dotyczące ocieplania budynków. No, krytykują też Zielony Ład. Rozumiem, że pan profesor do tych głosów się dołącza, tak?
Zawsze się do tego dołączaliśmy i dołączamy. Przypomnę, że za tą dyrektywą budynkową, przeciwko tej dyrektywie budynkowej głosowali wyłącznie posłowie Prawa i Sprawiedliwości, bo w parlamencie P S L i Platforma wstrzymali się. A ta dyrektywa budynkowa powoduje, że za, jeśli ona wejdzie w życie, to przystosowanie do tej zeroemisyjności zwykłego, przeciętnego budynku w Polsce będzie kosztowało obywatela Rzeczypospolitej Polskiej około trzydzieści tysięcy złotych. To jest skandal, hańba, to jest religia, ideologia religijna, lewacka Brukseli, która nigdy nie może wejść w życie, więc tą dyrektywę będziemy i tak drzeć na państwa oczach, bo jest po prostu głupia.
Aha. Ale panie profesorze, ale to chyba Brukseli i Warszawy ideologia, no bo to jest element realizacji polityki klimatycznej Fit for pięćdziesiąt pięć, na który zgodził się na Radzie Europejskiej premier Mateusz Morawiecki w dwa tysiące dwudziestym roku. Mogło być weto, nie było weta.
Proszę mi wskazać, proszę, proszę mi wskazać, panie redaktorze, z ręką na sercu, patrzeć w kamerę do widzów i wskazać jakikolwiek akt prawny, który wprowadza cokolwiek z Zielonego Ładu, na który zgodził się ktokolwiek z PiSu.
Mhm. Panie profesorze, to ja pozwolę sobie zacytować Zbigniewa Ziobrę, ministra sprawiedliwości zarządów Prawa i Sprawiedliwości, który tak napisał, odnosząc się do y, tych samych, tego samego szczytu, o którym mówiłem. jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku Rada Europejska podjęła decyzję o Fit for pięćdziesiąt pięć. Polska miała możliwość weta, ale premier Morawiecki jednoosobowo, bez udziału Rady Ministrów, zgodził się na forsowane przez Niemcy i Donalda Tuska drastyczne zaostrzenie pakietu klimatycznego. To Zbigniew Ziobro. To co on pojęcia też nie ma, o czym pisze prezes Suwerennej Polski Zbigniew Ziobro, panie profesorze?
Tak, to nieprawda.
O, otóż, otóż to nieprawda w tym zakresie, że rzeczywiście y, y, nie ma tam żadnego przepisu prawnego, który by wprowadzony. To są kierunkowe działania na rzecz ochrony środowiska.
No to jest pakiet, no tak, ale to zgodziliśmy się na te działania.
Ale panie redaktorze, panie redaktorze, mogę pozwolić, bo jak będziemy się przekrzykiwać, nasi, nasi słuchacze nic nie usłyszą.
Jasne.
Otóż nie było tam żadnego przepisu prawa, który by wprowadzał jakiekolwiek rozwiązanie Zielonego, Zielonego Ładu. Przepisy kierunkowe, znaczy decyzje polityczne, nawet nie przepisy, decyzje polityczne kierunkowe to by troski o środowisko.
Mhm.
Rzeczywiście można było to zawetować, tylko że taktycznie było to bez sensu. Natomiast powtarzam raz jeszcze, nikt z PiSu nigdy nie zagłosował kiedykolwiek za jakimkolwiek rozwiązaniem z Zielonego Ładu konkretnym aktem prawnym. Tymczasem dyrektywa budynkowa, o której pan redaktor przed momentem wspomniał, została poparta przez Lewicę i przez część Hołowni, natomiast P S L z Platformą wstrzymali się, tylko PiS był przeciwko, przeciwko.
Mhm.
I taka jest prawda o Zielonym Ładzie. Tylko my jesteśmy przeciwko Zielonemu Ładowi w Brukseli.
Tylko chciałbym nawiązać do tego, jak pan profesor się wyraził, bezsensownego ewentualnie weta. Dlaczego byłoby bezsensowne, jeżeli cały pakiet Fit for pięćdziesiąt pięć, ten kierunek jest taki dramatycznie zły zdaniem pana profesora, to dlaczego weto premiera wtedy byłoby czymś złym i bezsensownym?
Nie, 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 ja nie powiedziałem. Ja powiedziałem, że dyrektywa budynkowa jest bezsensowna całkowicie.
Okej, myślałem, myślałem, że weto też ewentualne, powiedział pan profesor.
Natomiast nie, natomiast weto, wie pan, stosowanie weta w Radzie Europejskiej do decyzji politycznych kierunkowych jest ostatecznością całkowitą i jest podejmowane wówczas, kiedy rzeczywiście jest ono konieczne.
Mhm.
Na tej Radzie Europejskiej nie były forsowane żadne konkretne rozwiązania Zielonego Ładu. Były tylko polityczne decyzje kierunkowe co do działania na rzecz ochrony środowiska do dwa tysiące pięćdziesiątego piątego roku. Wówczas weto mogłoby rzeczywiście postawić nas w trudnej sytuacji taktycznej, jeśli chodzi o K P O. Ostatecznie K P O i tak nie dostaliśmy, nadal go nie ma i pewnie nie wykorzystamy sześćdziesiąt procent K P O przez Platformę, przez P S L, przez wszystkich, którzy blokowali do tej pory to K P O w, w Brukseli, ale było można mieć nadzieję na no, negocjacje, bo von der Leyen, jak państwo pamiętacie, przyjeżdżała i mówiła, że jednak uruchamia K P O. Nie było tam natomiast żadnych przepisów konkretnych. Przy wszystkich przepisach konkretnych europarlamentarzyści i politycy PiS zawsze byli przeciwko, natomiast nie byli przeciwko, nie są przeciwko politycy Lewicy, politycy Hołowni, wstrzymali się z P S L-u, wstrzymali się z Platformy.
Mhm.
Tylko PiS jest przeciwko dyrektywie budynkowej, która będzie powodowała koszty dla przeciętnego obywatela około kilkadziesiąt tysięcy, żeby przystosować ten dom w ciągu kilku lat do zeroemisyjności. Wstyd, hańba.
No, będą też zwroty, panie profesorze, dotacje, bo to już też za Prawa i Sprawiedliwości się działo, prawda?
Nie pan, dobrze, dobrze, to okej.
No ko- koszty będą, ale, ale państwo przynajmniej części, część tych kosztów będzie zwracało, jak rozumiem.
Panie redaktorze, o czym pan mówi? O czym pan mówi? Będzie chciał pan budować budynek nowy za kilka lat, to będzie pan musiał robić tylko i wyłącznie jakieś nie wiadomo jakie rzeczy.
Mhm.
Konieczna fotowoltaika, żadnego pieca, nawet na gaz ziemny, proszę państwa. Nawet na gaz ziemny pieca nie będzie można mieć.
No już teraz gaz jest passé, gaz już jest passé powoli.
Przecież to jest skandal, przecież to jest hańba.
No jest pase dlatego, że Nord Stream wybuchł, tak? No na litość boską, nie widzicie państwo tej absurdalnej polityki niemieckiej i proniemieckiej w wykonaniu tych, którzy nie sprzeciwiali się dyrektywy budynkowej. Przecież to jest skandal i hańba dla Platformy, dla P S L u, dla Lewicy.
To panie profesorze, to nie, nie o polityków Platformy, Lewicy i P S L u zapytam, ale jeszcze o premiera Mateusza Morawieckiego, bo, bo mam wrażenie, że tak politycy PiSu teraz się odżegnują od tej polityki klimatycznej Unii Europejskiej. Ja zacytuję jeszcze premiera Morawieckiego z podcastu Elektryfikacja dziennikarza Jakuba Wiecha. Premier Morawiecki mówił tak. Polityka klimatyczna Unii Europejskiej jest rdzeniem polityki gospodarczej całej Unii. Wszyscy, którzy znają się na Unii, wiedzą, że jeśli chcielibyśmy zrezygnować z polityki klimatycznej Unii, byłoby to jednoznaczne z wyjściem z Unii Europejskiej. No to chyba jednak Prawo i Sprawiedliwość rękami premiera Mateusza Morawieckiego jak najbardziej brało udział w tej polityce klimatycznej Unii Europejskiej, jaka była.
Pan jest, a pan jest, a pan jest, a pan jest przeciwko jakiejkolwiek polityce klimatycznej? Jest pan przeciwko czystemu klimatowi, środowisku, wodom?
Szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o politykę klimatyczną Unii Europejskiej, to, to mam bardzo poważne wątpliwości.
Nie, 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 ale to pan mówi, wie pan, bo mówimy na poziomie bardzo ogólnym, więc polityka klimatyczna Unii Europejskiej musi być, jakaś musi być, nie ma co do tego wątpliwości, jesteśmy częścią...
No ale, ale do, o tej, chyba o konkretnej, o tej, jaka jest realizowana, premier mówił.
Nie no.
Nie mówił o jakiejś abstrakcyjnej jakiejś polityce.
Ale panie redaktorze, no ale pan, pan jest inteligentnym człowiekiem, pan to rozumie, dlaczego pan wprowadza w błąd naszych słuchaczy? Niech pan wskaże mi, raz jeszcze pana proszę, jakikolwiek konkretny akt prawny wprowadzający cokolwiek z polityki klimatycznej Europejskiej, za którym ktokolwiek z PiSu się opowiadał. Nie ma takiego aktu. Natomiast jeśli mówimy o całości polityki klimatycznej, że ona musi być i ona będzie wpływała na politykę gospodarczą, to jest zupełnie oczywiste, jak dwa plus dwa jest cztery.
Mhm.
No to jest zupełnie jasne. Pytam raz jeszcze, jest pan przeciwko y, ochronie środowiska, czystej wodzie, y, czystemu powietrzu?
Nie, nie, nie jestem przeciwko czystej wodzie.
Nie, ja też jestem za. Tylko kwestia jest w konkretach. Kwestia jest w konkretach. One muszą być realne i nie mogą obciążać ludzi w Polsce. Natomiast dyrektywa budowlana, o której pan, od której pan zaczął, ona wprost obciąża Polaków i to jest wstyd dla tych, którzy za nią głosowali albo którzy nie byli przeciwko tej dyrektywie.
Panie profesorze, to chciałem teraz zapytać trochę o relację prezydent-premier w kontekście wizyty w Stanach Zjednoczonych, ale też tego, co, co dzieje się po wizycie, jeżeli chodzi o, no tu już nie, nie premiera, ale szefa M S Z-u i zmian, jeżeli chodzi o ambasadorów, takich masowych zmian, kilkadziesiąt osób chciałby wymienić szef M S Z-u. W końcu są te dobre relacje prezydenta z rządem, jeżeli chodzi o politykę bezpieczeństwa i zagraniczną, czy jednak niekoniecznie, jak pan profesor to ocenia? Czy to są pozornie tylko dobre relacje, a jeżeli chodzi o jakieś konkrety, to już zgrzyta tam na, na każdym poziomie?
Wie pan, najbardziej mnie interesuje współpraca jednak w dziedzinie obrony narodowej, bo to jest rzecz kluczowa. Że my tu możemy robić wszystko, przesadzam, ale może się zdarzyć w Polsce wszystko wewnętrznie, natomiast y, y, najważniejsza rzecz to jest zewnę- bezpieczeństwo zewnętrzne. Kiedyś podróżowałem już z nieżyjącym pułkownikiem Fiatem, pseudonim taki naszego żołnierza Armii Krajowej. Jeździliśmy po Lubelszczyźnie i mówię, niech pan zobaczy, tu się rozwija, tu się rozwija. A on mówi, wie pan, jak bomby nie lecą, to wszystko szybciej lub wcześniej się rozwinie. Więc podstawowa rzecz to jest bezpieczeństwo zewnętrzne i trzeba wpływać koniecznie na rządzących, żeby nie wstrzymywali zbrojenia, żeby nie podważali kontraktów, które dzisiaj nam dają nowoczesną armię. I to, co się stało w ostatnich dniach w, w Waszyngtonie, wspólna wizyta premiera i prezydenta może być wyłącznie pozytywnie oceniana i za to bardzo dziękujemy. Tę jedność wszyscy musimy reprezentować, choćbyśmy się nie wiem jak kłócili w sprawach wewnętrznych, to na zewnątrz, w sprawach obrony narodowej musi być pełna solidarność, bo od tego wszystko zależy.
Mhm.
Co z tego, że zbudujemy kolejne nowe hale sportowe, czy kolejne nowe drogi, czy autostrady, jak tu bomby będą lecieć jak w, w Ukrainie. Więc to jest rzecz kluczowa i za to dziękuję politykom wszystkim, którzy się do tego przyczyniają. Co do spraw innych, jak ambasadorowie, no Sikorski powiedział, że odwołuje ambasadorów, tylko nie ma do tego żadnych kompetencji. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej powołuje i odwołuje pełnomocnych przedstawicieli Rzeczypospolitej Polskiej w innych krajach, artykuł sto trzydziesty trzeci Konstytucji. I w związku z tym, szanowni państwo,
Czyli zostanie spacyfikowany Radosław Sikorski, prezydent spacyfikuje szefa M S Z-u?
ale dlaczego miałby pacyfikować? Prezydent po prostu podejmie albo nie podejmie decyzji. Jak nie ma podpisu prezydenta, to nikt nie jest odwołany.
Mhm. No spacyfikuje tak politycznie, w sensie plany, y, oczekiwania y, szefa M S Z-u, to miałem y, na myśli.
Ale to, panie redaktorze, to ja mogę politycznie spacyfikować Tuska teraz, pacyfikuję go. Jak jest po coś zależne od, zależne od mojego podpisu, a ja się nie podpiszę, to co mogę pacyfikować albo nie?
Mhm.
Pajacować to może Sikorski, który mówi, że odwołuje pięćdziesięciu ambasadorów. No nie może odwołać pięćdziesięciu ambasadorów, może odwołać także pięćdziesięciu biskupów, jak chce, też tego nie może zrobić. No.
No trochę jednak przełożenie szef dyplomacji na ambasadorów ma większe niż na y, biskupów.
No panie redaktorze, ale mówimy w poważnym radiu. Czy, czy szef dyplomacji może sam, może sam odwołać ambasadorów?
Nie, no rozumiem oczywiście, ten ruch prezydenta jest potrzebny, rozumiem, zdaję sobie z tego sprawę. Tak, nie no, zdaję sobie z tego sprawę, że tutaj ruch prezydenta jest wymagany.
No właśnie.
Panie ministrze, to jeszcze o jedną rzecz chciałem zapytać, jeżeli chodzi o Donalda Tuska.
Tak jest.
To jest jakieś pozytywne zaskoczenie dla, dla pana, czy spodziewał pan się tego, że będą obszary, jeżeli chodzi przede wszystkim o bezpieczeństwo, wyłączone z bieżącego sporu? Czy, czy jednak zaskoczył premier Donald Tusk pana profesora pozytywnie?
Wie pan, no zaskoczyłby strasznie negatywnie, gdyby w odpowiedzi na zaproszenie Joe Bidena nie pojechał z prezydentem do Stanów Zjednoczonych. No więc nie ma tu żadnego zaskoczenia, łaski też nie robił. Natomiast cieszę się, że ta wizyta została w ten sposób również odebrana w mediach zagranicznych, bo je gdzieś tam przeglądałem i rzeczywiście jest pokazana absolutna jedność naszej klasy politycznej, jeśli chodzi o współpracę w ramach NATO i obronę przed ewentualną agresją ze strony Rosji.
Mhm.
To jest zupełnie jasne i tu nie ma wątpliwości. Natomiast pewnie będą różnice i są już we współpracy z innymi partnerami w Unii Europejskiej, bo jeśli słyszymy Macrona i Scholza, którzy straszą, że Polska, nie Polska, ale któryś z krajów unijnych będący w NATO będzie musiał wejść na Ukrainę, czyli tak naprawdę wejść w bezpośredni konflikt z Rosją, to to są już rzeczy, które przypominają mi niestety doktrynę obrony na Wiśle. I tu trzeba przestrzegać Tuska przed kontaktami z tymi specjalistami z Francji, z Niemiec, którzy patrzą tylko na swój czubek nosa, a nie na interes Polski. Polska ma interes taki, żeby nie było wojny z Rosją, a żeby nie było wojny z Rosją, musi się zbroić na potęgę i przede wszystkim utrzymywać, rozwijać sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. To jest gwarancja naszego sukcesu, jeśli chodzi o obronę narodową.
Wy, panie profesorze, Francja przede wszystkim, bo to, bo to prezydent Macron tutaj był najbardziej aktywny, ale pan to tak odebrał, że Paryż chce Polskę wypchnąć na, na Ukrainę, chce nas posłać na wojnę z Rosją?
Wie pan, ja nie wiem, co chce Macron, bo ja z nim nie rozmawiałem, ja słyszę jego głosy i zawsze wówczas, i zawsze wówczas, i zawsze wówczas, kiedy Niemcy i Francuzi dogadywali się z kimś ponad naszymi głowami, zawsze kończyło się to naszym nieszczęściem.
No, ale tak pan to powiedział, miałem wrażenie.
Naszym sojusznikiem strategicznym w NATO są Stany Zjednoczone i ze Stanami Zjednoczonymi sojusz ścisły, bez względu na to, kto rządzi w Stanach Zjednoczonych, jest dla nas gwarancją tego, że będziemy mieli pomoc w ramach artykułu piątego Paktu Północnoatlantyckiego. Ale podstawową gwarancją jest zbrojenie się na potęgę, tak jak to robimy przez ostatnie lata i tak musimy robić dalej. Dlatego cieszę się również z tego, z tej propozycji pana prezydenta Andrzeja Dudy, że wszystkie kraje powinny podnieść finansowanie zbrojeń wewnętrznych na poziom co najmniej trzech procent P K B. My, zdaje się, mamy blisko czterech czy nawet cztery procent P K B.
Mhm.
Jesteśmy liderem, jeśli chodzi o tempo zbrojeń. To jest, to są dwie gwarancje naszego bezpieczeństwa zewnętrznego. Zbrojenie się na potęgę, chcesz mieć pokój, szykuj się do wojny, i utrzymywanie sojuszu z kimś, z kim sojusz naprawdę jest realny, to jest ze Stanami Zjednoczonymi. Cała reszta w NATO oczywiście jest, ale uważajmy na Niemców i Francuzów i na to zwłaszcza co mówią, bo wchodzenie w konflikt z Rosją otwarty jest absolutnie nie na rękę Polski.
Mhm.
Polska musi pomagać Ukrainie, robi to na największą skalę, to myśmy uruchomili tę pomoc Ukrainie, Ukraina musi wygrać z Rosją, to jest w żywotnym interesie każdego Polaka. Niepodległa Ukraina, która jest wolna od ruskich, jest w naszym interesie, tak jak w interesie Ukraińców, natomiast nie wchodzimy w konflikt zbrojny z Rosją, to nie jest wojna NATO z Rosją.
To teraz jeszcze o krajowej polityce, panie profesorze, chwilę porozmawiajmy. Prawo i Sprawiedliwość powinno odświeżyć formułę, pomyśleć nawet o zmianie nazwy, szyldu, znaczy no, myśli, bo te dyskusje wewnętrzne się gdzieś odbywają, ale pan profesor jest za tym, żeby no, coś właśnie zmienić znaczącego, jeżeli chodzi o e, największą partię opozycyjną. Musi jakiś rebranding mieć miejsce, żeby e, sięgnąć po nowy elektorat, e, jeszcze raz spróbować e, uzyskać władzę?
Proszę zwrócić uwagę, panie redaktorze, że jesteśmy w dniu, w którym opublikowano Sondaż, z którego wynika, że znów jesteśmy liderami. Próbowano nas gdzieś tam do dwudziestu procent ściągnąć, po osiem punktów procentowych poniżej Platformy. Okazuje się, że nie. Na krótko przed wyborami samorządowymi Prawo i Sprawiedliwość jest na pierwszym miejscu w sondażu ogólnopolskim i to już jest efekt naszego rebrandingu, który wykonaliśmy w ostatnich tygodniach w kampanii samorządowej, naszej konwencji z pod Warszawy, naszych działań w kampanii samorządowej i dzisiaj zapewniam pana, że wszyscy z panem prezesem Kaczyńskim na czele, ze wszystkimi szeregowymi członkami Prawa i Sprawiedliwości, jak na przykład ze mną w województwie lubelskim, bo jestem szefem struktur w województwie lubelskim i szefem sztabu, tutaj skupiamy się wyłącznie na wyborach samorządowych i kampania wyborcza idzie nam nieźle, przyspieszamy ją teraz, bo jesteśmy liderami w tej kampanii i chcemy wygrać wybory samorządowe, utrzymać władzę wszędzie tam, gdzie ona jest dzisiaj sprawowana w samorządach przez naszych ludzi, przez naszych, przez nasze ugrupowania, czy nawet w koalicji.
Mhm.
Jest na to ogromna szansa, co pokazują również te dzisiejsze sondaże. To jest dzisiaj nasza troska.
No ale, te,
Rebranding się odbywa, rebranding się odbywa już od kilku tygodni, czego efektem są również te wyniki sondażowe.
no ale ten sondaż to, to nie jest powód do jakiejś euforii chyba w Prawie i Sprawiedliwości, bo dwadzieścia dziewięć punktów procentowych to jest, panie profesorze, i tak wynik gorszy w porównaniu z tym, co było w wyborach parlamentarnych.
Panie, Panie redaktorze, po zamachu na media, po odcięciu nas od elektoratu, po wyłączeniu T V P Info, po wyłączeniu telewizji regionalnych, po e, e, zadłużeniu państwa na kolejne dwadzieścia miliardów złotych, bo nam mówili, że dług publiczny przerasta wszystkie możliwe granice, a oni jeszcze dwadzieścia miliardów zaciągnęli, żeby te podwyżki dawać z długu, który wszyscy spłacamy. Po wszystkich działaniach, które oni podejmują, nadal mają dwadzieścia osiem punktów procentowych i są za Prawem i Sprawiedliwością. To przede wszystkim jest klęska Koalicji Obywatelskiej, Hołowni Trzeciej Drogi, która ma trzynaście procent, czyli mniej niż w wyborach po stu dniach rządzenia. To tylko widać, co zaserwowali Polakom. Polakom zaserwowali politykę rozwiązywania problemów od pasa w dół, tak jakby Polacy zajmowali się problemami tylko od pasa w dół. Tymczasem Polacy mają realne problemy, na które my zwracamy uwagę w kampanii samorządowej i dlatego to my jesteśmy z przodu, a oni pomimo ogromnych sił rzuconych przeciwko nam są z tyłu.
Mhm.
I to jest ich klęska.
No, jeżeli chodzi, panie profesorze, o te sprawy, jak pan je określił, od pasa w dół, to, to także zdaniem liderów Prawa i Sprawiedliwości, a z pierwszej ręki mam tutaj naprawdę, proszę mi wierzyć, wiedzę, to też uważają, że, że, że jeżeli chodzi o przyczyny waszej wyborczej porażki, to no, gdzieś w tym katalogu spraw przede wszystkim powinniście też szukać tych przyczyn, panie profesorze. To jeszcze o jedną rzecz chciałem zapytać.
Ale jakich przyczyn? Ale jak nie, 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 panie redaktorze, bo pan zaczął ładny temat, ale pan nie dokończył.
Nie. No chodzi mi o to, że, że kwestia wyroku Trybunału Konstytucyjnego, no, że sprawa, sprawa aborcji i wyroku Trybunału Konstytucyjnego była y, głównym problemem, jeżeli chodzi o poparcie Prawa i Sprawiedliwości.
Jakich przyczyn?
Tamtego tąpnięcia i spadku poparcia dla was już nie udało się odbudować po prostu.
Znam tylko, znam tylko pojedyncze głosy tego rodzaju, które nie zwracają uwagi na to, że to nie orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego jest tutaj winne, bo orzeczenie Trybunału zapadło W wyroku podjętym przez niezawisłych sędziów, zgodnie z konstytucją i nawet opozycyjni nam do nas posłyszeliśmy, że innego nie można było wydać.
Mhm. Ale ktoś wnioskował o to, ktoś wnioskował, prawda?
Natomiast orzeczenie, natomiast orzeczenie, z którego jestem szczęśliwy, bo ratujemy około tysiąca osób rocznie, tylko dlatego, że są chore, nie mogą być zabijane. To orzeczenie nie zostało opakowane komunikacyjnie odpowiednio przez nas i to jest fakt. Ani przed, ani po orzeczeniu nie zrobiliśmy wystarczającej pracy komunikacyjnej, żeby przeciwstawić się kłamstwom rozsiewanym po ulicach przez strajk niektórych nie najmądrzejszych kobiet, że oto aborcja w Polsce jest zakazana.
Mhm.
Nie jest zakazane. Zakazane jest zabijanie dzieci tylko dlatego, że są chore. Tyle. Myśmy tego nie opakowali, ale nie orzeczenie tu jest winne.
No jednak zdanie aborcja jest zakazana, w Polsce prawie, prawie ograniczona do zera. Też jest prawdziwe, panie profesorze. To nie jest tak, że nic się nie zmieniło, no jednak się zmieniło.
Jak to ograniczona do zera? Panie redaktorze, no to jest nieprawda.
No są dwie, przesłan- dwie przesłanki, które są absolutnie marginalne.
Dlaczego pan opowiada nieprawdę?
No tamta jednak, tak jak pan profesor powiedział, około tysiąca aborcji rocznie było z powodu tej przesłanki, która była skasowana.
Jakie marginalne?
Yy, aborcja z powodu ratowania...
No to pan chciałby, to pan chciałby, to pan chciałby, żeby dziecko było zabijane?
Nie, ja nie mówię, że chciałbym, tylko no kwestia faktów po prostu. Ja nie mówię, że chciałbym czy nie chciałbym.
No to fakty są takie, to fakty są takie, drogi panie redaktorze, że w Polsce aborcja jest dozwolona, jeżeli ciąża zagraża życiu lub zdrowiu kobiety, albo jeżeli pochodzi z gwałtu bądź innego czynu zabronionego.
To prawda. I czyn zabroniony.
I proszę nie wprowadzać naszych słuchaczy w błąd.
A nie mówiłem, że, że, tych, że te przesłanki zostały skasowane. Panie profesorze, to jeszcze jedną rzecz chciałem zapytać. Współpraca Prawa i Sprawiedliwości z Konfederacją to jest coś, na co powinniście stawiać, jeżeli Prawo i Sprawiedliwość no, w perspektywie lat kolejnych myśli o odzyskaniu władzy, to ten sojusz jest jakimś naturalnym sojuszem i jedynym możliwym, który pozwoli władzę PiSowi odzyskać?
Z Konfederacją, z P S L-em, z częścią pewnie polityków od Hołowni, z częścią polityków z Platformy Obywatelskiej jesteśmy otwarci na pełną współpracę z każdej strony, tylko po to, żeby rzeczywiście realizować program propolski i zapewniam pana, że jeśli chodzi o rozmowy nasze zarówno z Konfederacją, jak i z P S L-em, zwłaszcza tutaj na dole, w województwach, idą bardzo dobrze, bo ci z P S L-u, jak i przede wszystkim ci z P S L-u nie chcą patrzeć na te wszystkie wydarzenia, które się dzieją w centrali, a do których rzeczywiście oni mają ogromny dystans, jak chociażby na brutalny atak policji z rządu, w którym jest P S L, na rolników z ostatniej środy.
Mhm. Mhm.
To są rzeczy, których ci z P S L-u na dole się wstydzą i zadają trudne pytania tym na górze.
Panie profesorze, to jeszcze jedną rzecz zapytam, jeżeli chodzi o Konfederację, bo ostatnio rzeczniczka Konfederacji Ewa Zajączkowska powiedziała w tym studiu, że jest czas na rozmowę o wyjściu Polski z Unii Europejskiej. Pan profesor też tak uważa, że to jest taki moment, w którym powinna się ogólnonarodowa debata odbyć w tej sprawie?
Nie. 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 My jesteśmy, byliśmy i będziemy w Unii Europejskiej. Jest czas na całkowitą zmianę Unii Europejskiej i powrót Unii Europejskiej na tory praworządności, przestrzegania traktatów. Dość z lewactwem w Unii Europejskiej, który niszczy Unię Europejską i wszystkie kraje europejskie, w tym Polskę. I tu trzeba dokładać wszelkich starań, żeby zmienić Unię Europejską. My nie wyjdziemy z Europy. My w Europie jesteśmy od wieków i ta Europa musi się przeobrażać na lepsze, bo nisza, dzisiaj się niszczy na naszych oczach Dzisiaj Unia Europejska pod wodzą lewaków niszczy cywilizację Zachodu, cywilizację chrześcijańską i wprowadza rzeczy, które będą absolutnie nie do zaakceptowania dla naszych dzieci i wnuków. To trzeba zmieniać, a nie wychodzić z Unii.
A mówił to profesor Przemysław Czarnek, poseł Prawa i Sprawiedliwości, były szef M E N. Bardzo dziękuję, panie profesorze, za rozmowę i życzę udanego dnia.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze, również panu i wszystkim państwu.
Państwu dziękuję za uwagę. Dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.